Pięć par z Leszna otrzymało medale za długoletnie pożycie małżeńskie, które wręczył im wiceprezydent Adam Mytych.
Ile trzeba było trudu, wyrozumiałości, ciężkiej pracy, żeby dożyć tej szczęśliwej chwili. Swoją postawą, swoją pracą budowaliście Państwo podstawy, fundamenty pomyślności tego kraju. Nieważne, w którym to było czasie, to jest nieistotne. Ważne, że wnieśliście swoją cegiełkę do historii i do rozwoju tego kraju. Rozwoju kraju, regionu leszczyńskiego i Leszna. I za to serdecznie dziękujemy.
Dla jubilatów wczorajsza uroczystość była radosna i wzruszająca, na pewno była także przeżyciem dla ich bliskich. I tak medale otrzymali Alicja i Józef Stadutcy, którzy właśnie 25 stycznia świętowali 60. rocznicę ślubu.
Proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia.
Kolejne pary obchodziły złote gody, a więc 50-lecie małżeństwa. Medale dostali Krystyna i Hieronim Niewiarowscy, Wanda i Tadeusz Michalscy, Bogusława i Stanisław Gąd oraz Jadwiga i Marcin Bura.